Nie wiem, nie znikomy, bo weszło to przeszło tutaj przyszłością, jak tutaj rozwinę, tutaj, że to wszystko liczy zwija, tutaj jak zabija, człowiek się dobija, tutaj nie jedno, że to piekło albo ty, tutaj, że to niebo, tutaj nie potrzebą, tutaj potrzebować, tutaj właśnie szczegół, że to obrać własny tutaj niczym, tutaj reguł, nieobrany zbiera, że to niczym papier ściera, tutaj nie docieram, nie docieram do sedna, tutaj i do skutku, pamięć, tutaj, że to mam przesłanie, to nadanie, bo to drogi to wybrałem, że to werwę, mam do tego, to przerwy nie zrobię, życia probie, mam to melodię, opcję, że to wszystko ładniej, łatwiej mi to dzisiaj to wyraźniej, najwyraźniej to wychodzi przez to wrażeń, wrażeń to zarażę, zarażę jak marzę, że to marzę, tutaj, że to, przy to pozdrawiam dobre twarze, na to starzeń, tutaj się zestarzeć albo tutaj, nie garzę tutaj, zginąć właśnie, albo że to wszystko niczym człowiek ma wyginąć, życia to rozwinąć, albo się nie wsunie, posunie to lawina, tutaj lawina, tutaj, że wszystko niczym to rozwija, w pęcie, pętle, pętle, zapętle, tutaj zapętla i to wszystko niczym szyję. Tutaj jakiś wraz, jaki tutaj nie ma, bije, bije do łba, tutaj niczym w sobie, tutaj, że to w sobie, tutaj i odpowiedź, powieść moja, właśnie nie w paranoja, proste i to wybijam to, wybijam to, pouderzę jak to czyści w łeb, tutaj, tutaj niekorzyści, biedy materialne to mi szokiem, że mi w uszy, bo mnie tak to jaźnią, tutaj mnie poruszy, to wróży więcej niż to lepsze, że to wychodzi, bo wychodzę wierszem, bo wychodzi głębsze, dobrze mam przesłanie, tok, że to niczym, to obranie niczym, tutaj to wyrwanie i to niczym zdanie, porównanie, że to wszystko to wydanie, wydanie to projekt, tutaj się nie boję, myśli zwoje, że to robię ciągle swoje. Tutaj jak to różnym pokrojem, że to w necie, tutaj w necie, że w tecie, tutaj nie ciepecie, gdzieś to wryty, bardziej w T K S, tutaj jak obity, nie obity brury, tury to kontury na testury, tutaj, że to, czy testuję, że to wszystko porównuję, porównanie styli, tutaj przekaz, masz pamiętaj tej chwili, tutaj nie nabilić, bilić, bili być ci do łba, że to wszystko, niczym porwałbym się, że to wyryb, tutaj mi wypada, jak to gadam, nie lada, tutaj i to przekazać, to przesłanie, to oko jest nadanie, to wybranie, bo to myśli to to danie, danie prędzej, że to wierszem, że to jest, że wchodzi po prostu tę treść, tutaj zabija, pomożcie, tutaj, tutaj, że połącz, tutaj wyłącz.